Dobra, słuchajcie, będę dzisiaj mówił troszeczkę o warze, bo to jest, o, to jest ciężki temat, słuchajcie. O co, w ogóle W T F po prostu jedno wielkie, bo tak. E, jakiś czas temu, w, ja prawdopodobnie jest to temat oklepany, więc nie będę nowy, ale po prostu dzisiaj jedna rzecz mnie tak dała do myślenia. Bo tak, są w Europie rozgrywane w tej chwili mecze eliminacji e, trzech, wiadomo, wielkich lig światowo-europejskich klubowych, czyli Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji. E, duże pieniążki, e, duża odpowiedzialność, e, ważne spotkania i tak dalej, i tak dalej. Naszych drużyn już w połowie nie ma, ale nie o tym. Chodzi o to, że jeżeli... E, jak to w ogóle jest? Bo tak, oglądałem ostatnio mecz e, Ligi Konferencji jakiejś polskiej drużyny i okazało się, że tam nie ma waru. VAR, dla tych, którzy nie wiedzą, jest to taka technologia, która pozwala ustalać, czy sędzia podjął dobrą decyzję w momencie, kiedy nastąpiło lub nie nastąpiło tak zwane przewinienie, czyli padł gol, czy był spalony, czy, czy był faul, czy ktoś złamał sobie rękę, czy jedynie się potknął, czy po prostu ktoś nie wyszedł na boisko i sprawdzałem, co się dzieje. No troszeczkę przesadzam, ale wiecie, co mam na myśli. No i słuchajcie, i nastąpiła wielka degen, degengradolada intelektualna, bo tak. I również sobie ostatnio oglądałem skróty meczu Wisełki Kraków z Areczką Gdynia, bo chciałem zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda troszeczkę na przedsionku naszej ekstraklasy. No i patrzę, że generalnie Wisła Kraków e, zdobywa bramkę po tym, jak z V A R zadecydował o tym, że został przyznany Wiśle Kraków rzut karny, gdzie Michał Żyro go zamienił na jeden do zera i Wisła wygrała jeden do zera. E, o co chodzi? O co mi w ogóle chodzi? Chodzi mi o to, że jak to w ogóle jest możliwe, że u nas na zapleczu ekstraklasy, gdzie mecze naprawdę nie wygrywa V A R, tylko wygrywa, po prostu wygrywają umiejętności zawodników, bo chyba jest to dosyć spora różnica, tych, powinna przynajmniej być, tych drużyn, które mają awansować i tych drużyn, które są w środku tabeli. No, przynajmniej ostatnie sezony chyba tak było i, i mnie to trochę martwi, że walczysz w swojej lidze, tam w lidze polskiej, tureckiej, szwedzkiej, duńskiej, norweskiej i San Marino nawet, yy, cały sezon po to, żeby dostać prawo gry w eliminacjach drużyn, yy, tych pucharów europejskich. No i, sorry, zagapiłem się, <laughs> sorry, no i nagle okazuje się, że nie, że kurczę, że jednak zwykły błąd sędziego może zadecydować o tym, że ten klub, który walczył poprzedni sezon, cały sezon, po prostu zostaje wywalony z, z rozgrywek, bo ktoś podjął złą decyzję, tak jak zresztą było kiedyś. A to chyba nie o to dokładnie w warze chodziło. W warze chodziło dokładnie o to, że yy, jeżeli jest jakaś sporna sytuacja, to sędzia podejmuje słuszną decyzję po, po, lub ją poprawia. Dlatego, że może sobie zobaczyć zapis wideo podczas, na żywo w trakcie meczu, jak również może dostać na słuchawkę wiadomość o tym, że e, coś stało się inaczej niż on zagwizdał. I co jest fair. Tylko dlaczego to się nie dzieje już w eliminacyjnych meczach Ligi Europy czy Ligi Konferencji? Nie wiem z Ligą Mistrzów, nie jestem pewny, a dzieje się to na przykład na przeciągu Ekstraklasy. I tu mało tego, ja pamiętam, że Chyba dwa lata temu, czy nawet rok temu w, w meczach Ligi Europy w fazie grupowej też nie było waru, a był VAR u nas w Ekstraklasie. Jakie czynniki decydują o tym, że naprawdę już dosyć solidnych rozgrywkach europejskich, naprawdę gdzie poziom jest dosyć wysoki, gdzie każdy, bo tempo gry jest naprawdę bardzo szybkie w niektórych spotkaniach, ale jednak sędziowie mają prawo się mylić, bo przecież też nie każdy jest w stanie nadążyć za danymi, za daną sytuacją. I jak to było możliwe, że u nas w Ekstraklasie, gdzie tak naprawdę poziom rozgrywania meczów jest, powiedzmy sobie szczerze, no średni, ale to naprawdę tak troszeczkę będąc miłym chyba dla naszych zawodników i trenerów i działaczy naszej Ekstraklasy, no jest po prostu cecha kropka jowy, wiadomo. To w Europie tych, tego waru nie było. Czy to chodzi o pieniążki? Nie wiem, kurwa, jestem w szoku, bo przecież to są jakby nie patrzeć najlepiej opłacane rozgrywki świata, jeśli chodzi o mecze klubowe. No Liga Mistrzów to na pewno. Liga Europy przypuszczam, że też by była chyba w top dwa lub top trzy światowych e, e, meczów międzynarodowych klubowych. I tak się zastanawiam właśnie, o co dokładnie w ogóle z tym chodzi? Dlaczego mecze eliminacyjne nie mają tego waru i dlaczego tak naprawdę czasami przypadkowe pomyłki mogą decydować o tym, kto wchodzi, kto nie wchodzi. Ale nie oszukujmy się też, wiadomo, nasze drużyny po prostu na własne życzenie z tych rozgrywek i tak się wyautowały. Już w lipcu. No tak naprawdę w momencie, kiedy dopiero co ruszyła nasza ekstraklasa. Mało tego, co jest śmieszne, a, no już to o tym mówiłem, że Pogoń Szczecin, kiedy rozgrywała swoje spotkania w Lidze Europy, nie zażądała tak zwanej przerwy pomiędzy meczami Ligi Europy, żeby na przykład odpoczywać we Wrocławiu w zeszłym, w zeszły weekend. Pojechała jednak do Wrocławia, gdzie zdaje się przegrali, przegrali jeden dwa, już nie pamiętam akurat za dużo tych spotkań, ale generalnie mecz przegrali po to, żeby pojechać do Kopenhagi troszkę zmęczeni, pomimo że było cztery dni odpoczynku. I w ogóle, what the W T F tak naprawdę, słuchajcie, polskie drużyny rozegrały ostatnio dopiero trzecią kolejkę nowego sezonu. Na trzydzieści cztery możliwe, gdzie rozegrają tak naprawdę, liga się kończy w maju przyszłego roku. Generalnie co tydzień tak naprawdę jest rozgrywana kolejka, a w tygodniu są rozgrywane mecze ligi, tych ligi europejskich. No i, no i tak, Raków Częstochowa, Lech Poznań i Lechia Gdańsk zażądały, bo miały do tego prawo według nowego regulaminu, zażądały już teraz, już teraz kategorycznie zażądały e, tych, e, tej przerwy w weekend, po tym jak rozegrały już dopiero co dwa czy jeden, jedno spotkanie Ekstraklasy. Czym były, czym ci zawodnicy byli tak zmęczeni? Naprawdę nie można wystawić yy, na kilku zawodników na sześćdziesiąt minut, na czterdzieści pięć minut po to, żeby po prostu te drużyny się ogrywały po to, bo żeby na przykład byli, zawodnicy byli troszeczkę lepiej przygotowani do meczów w grze, w lidze konferencji. No nie rozumiem. Ja rozumiem na przykład zrobić sobie przerwę na przykład w weekend, na przykład jak jest czwarta runda, czyli ta ostatnia, która będzie miała miejsce w ostatnim tygodniu sierpnia.
Gdzie drużyny będą rozgrywały te, w sumie te decydujące mecze tych eliminacji, bo jeżeli wtedy wygrają, na przykład w te, ten ostatni mecz w, w ostatnim tygodniu sierpnia, to wtedy grają w tak zwanej fazie grupowej we wrześniu, październiku, listopadzie i grudniu. A nawet tego nie grają, chyba kończą w listopadzie, bo przecież będą Mistrzostwa Świata w listopadzie i w grudniu, więc generalnie wszyscy będą rozgrywali teraz mecze co weekend, co tydzień. Eee, straszne rzeczy po prostu. Znaczy nie, to są generalnie bardzo małe problemy, to są tak zwane problemy pierwszego świata, tylko tak w sumie trochę mnie to martwi. Nie wiem, może ja myślę nielogicznie, ale mam wrażenie, że ludzie zarządzający polską piłką po prostu mają tak nawalone w głowie, że yy, mają tak nawalone w głowie, że chyba nie myślą chyba do końca logicznie i tak jakbyśmy w sumie tego od nich oczekiwali. To jest tylko takie moje myślenie. Nie będę się bawił w Stanowskiego oraz jakieś tam magazyny kanału sportowego. Nie, to jest po prostu w ogóle taka moja rozkmina. Dlaczego? Dwie rzeczy. Po pierwsze, nie ma waru w eliminacyjnych meczach Ligi Europy, w tych trzech, oraz to, że nasi... Yy, Nasze drużyny, kiedy dostały zielone światło, to od tej pory możemy, kurczę, sobie brać jeden mecz wolnego w momencie, kiedy ustalamy, ustalamy nowy regulamin, to od razu to robimy. Zero pomyślunku. No i to i dlaczego o czym mówię? Bo teraz tak, Lech Poznań i Raków Częstochowa będą rozgrywać trzecią, no i prawdopodobnie jedna drużyna na pewno, Lech Poznań powinien, bo będą grali przecież w, na Islandii, gdzie ten mecz na Islandii raczej spokojnie powinni, dwumecz powinni spokojnie wygrać. No ale właśnie teraz by się bardziej przydał chyba ten odpoczynek, a nie w momencie, kiedy pierwszy mecz wygrali pięć do zera lub ewentualnie w czwartej rundzie, kiedy... A chyba w czwartej rundzie też by mogli wziąć, zdaje się, z tego nie jestem pewny. Chyba czegoś nie doczytałem, ale czajcie, o co mi chodzi. Dobra, tyle sobie dzisiaj pogadałem. Premier League rusza już niedługo. Premier League, słuchajcie, rusza już niedługo. Pierwszy mecz Crystal Palace Arsenal Derby Londynu na Selhurst Park, e, dwudziesta pierwsza, prawdopodobnie Viaplay. Nikt mi za to nie płaci, ja po prostu mówię tak, że będą legalne mecze też na Viaplay. I dwa mecze na Canal Plus, więc po prostu wreszcie się zaczyna ta najważniejsza Liga Świata. Jezu, jak dobrze, po prostu, tylko szkoda tyle, że pół wakacji musiało minąć, żeby się tego doczekać. Dobra. Słuchajcie, więc tak, jutro nasze drużyny grają w dwie. Raków Częstochowa, Lech Poznań w eliminacjach Ligi Konferencji. I na pewno jutro sobie coś ponagrywam na ten temat, bo są to rzeczy dla kibiców w Polsce bardzo ważne, bo tak po prostu są kluby, euro... jest tak, reprezentacja, e, e, europejskie puchary, no i wiadomo, Liga Polska, która jest generalnie tak słaba, że się po prostu jej nie da oglądać. Jest w ogóle, polecam taki fajny kanał na YouTubie pod tytułem Asy Ekstraklasy i tam Kolo robi wycinki z najfajniejszych, znaczy najśmieszniejszych rozegrań piłką lub e, nawet bez udziału jej w, w różnych akcjach e, meczowych. Polecam, bo jest to zabawne, śmieszne i, i, i zabawne. Dobra, tyle z pogadanki, lecę do Biedry. Wszystkiego dobrego, całuję wam, ściskam i do zobaczenia jutro. Heja, pa.